Radio Plus. Sedno sprawy.
Gościem Sedna Sprawy jest dzisiaj Piotr Muller, poseł Prawa i Sprawiedliwości, były rzecznik rządu, dzisiaj kandydat też Prawa i Sprawiedliwości w wyborach do Parlamentu Europejskiego na Pomorzu. Dzień dobry, panie ministrze, witam.
Dzień dobry.
Panie ministrze, środowisko Solidarnej Polski miało być w Zjednoczonej Prawicy tym złym, szczególnie w kontekście ostatnich informacji o Funduszu Sprawiedliwości, tym, od którego sami też można było odnieść wrażenie, się częściowo odcinacie. Teraz okazuje się, że i w otoczeniu premiera Morawieckiego Centralne Biuro Antykorupcyjne miało ręce pełne roboty. Mówię oczywiście o Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych i doniesieniach Onetu.
No wie pan, doniesienia Onetu wielokrotnie akurat sam musiałem dementować w czasie, gdy rządziliśmy, natomiast te informacje, które się pojawiły, przypomnę, że działania w ramach tarczy antykorupcyjnej, działania takie profilaktyczne w Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych były prowadzone na wniosek samego prezesa RARS-u jeszcze w czasach, gdy były zakupy covidowe, a później zakupy związane z kryzysem wojennym.
Wielokrotnie były prawdziwe też. Ale rozumiem, że przeszukanie w domu prezesa RARS-u nie było na wniosek prezesa RARS-u, prawda?
Natomiast no ale panie redaktorze, jeżeli chodzi o działania służb w tym zakresie, to one były jeszcze podjęte za czasów naszych rządów, prawda?
Bo o tym też pisze Onet, że było w grudniu przeszukanie u niego w domu. To prawda.
W związku z tym no pytanie pojawia się, skoro rzekomo służby są w posiadaniu tak daleko idących informacji, bo rozumiem, że wtedy wyjaśniały, czy one są prawdziwe, czy nie. Ale jeżeli były w posiadaniu takich informacji przez kolejne miesiące, to jakim cudem pan prezes Kuczmierowski był tyle czasu szefem Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych, bo był do końca marca.
Tyle czasu, czyli 3 miesiące.
No do końca marca, 3,5 miesiąca za czasów Platformy Obywatelskiej. Gdyby te dokumenty były tak mocne, jak twierdzi Onet, gdyby były tak jednoznaczne, to rozumiem, że Donald Tusk nie wahałby się z odwołaniem prezesa RARS-u. W związku z tym, tak jak mówię, z racji na to, że te rzeczy wybuchają tuż przed kampanią wyborczą, a były w posiadaniu służb od wielu miesięcy, mam jakieś informacje były w posiadaniu od wielu miesięcy, to mam wątpliwość co do po prostu jakości tych materiałów.
Tak, panie ministrze, ale pytany o Fundusz Sprawiedliwości, widziałem pana wypowiedzi z ostatnich tygodni, mówił pan, że należy tę sprawę wyjaśnić.
Ale to jak każdą...
A w przypadku tej sprawy Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych i najbliższych współpracowników premiera Morawieckiego też pan uważa, że potrzebne są tutaj wyjaśnienia, są jakieś wątpliwości, jeżeli chodzi o firmę Retisbet i te potężne przepływy?
Tylko momencik. Ale tylko, panie redaktorze, różnica jest taka, że takie wyjaśnienia, w sensie działania wyjaśniające w tej sprawie były już prowadzone za naszych rządów. W związku z tym ja nie muszę tego, no zostały rozpoczęte za naszych rządów.
Zostały rozpoczęte za waszych rządów.
W związku z tym no to jest ta różnica. To pierwsza rzecz. Druga sprawa, że w tej sprawie wydał oświadczenie też pan prezes Kuczmierowski, w którym tłumaczy, jak wygląda procedura zakupowa w RARS-ie i jak wyglądało wysyłanie zapytań ofertowych w tej sprawie, jakie były okoliczności tam wybuchu, znaczy ograniczeń, jeżeli chodzi o dostęp do elektryczności, bo tam wtedy zbombardowano wiele elektrowni, że zakupy były w trybie pilnym realizowane i tak dalej, i tak dalej. Takie oświadczenie jest dostępne zresztą dla opinii publicznej.
No to wszystko prawda, tylko może, panie ministrze, nie rozstrzygając tej sprawy, bo ona pewnie jeszcze przez czas jakiś rozstrzygnięta nie będzie, o poziomie wątpliwości możemy mniej lub bardziej poważnych mówić. Czy nie dochodzi pan do takiego wniosku, przypominając sobie Fundusz Sprawiedliwości, teraz te informacje dotyczące RARS-u, firmy Retisbet, że może dlatego przegraliście wybory, może dlatego, że Publiczne środki traktowaliście czasami jak partyjne.
Nie, ale panie redaktorze.
Może dlatego, że no, wygląda to trochę jak z przemówienia prezydenta Andrzeja Dudy, mniej lub bardziej udanego, te słowa o dojnej ojczyźnie.
Nie, panie redaktorze, to jest operacja, jeżeli chodzi o te medialne rzeczy w ostatnich tygodniach, jest nastawiona na wybory. I zobaczy pan, po wyborach będzie ta sprawa pewnie latami się ciągnęła, bo akurat no, po prostu nie chce mi się wierzyć, że dochodziło do nadużyć w tym obszarze. Nie przyjmuję takiej, że tak powiem, takiego scenariusza.
Mówi pan o rządowej agencji, tak?
Tak, bo wiem, że tam są trudne procedury oczywiście dotyczące zakupów, ale wiemy, że też kwestia czasu na to, żeby szybko dostarczyć pomoc w określony sposób.
O rezerw.
Natomiast oczywiście dzisiaj ta większość woli rozmawiać o tym. Rozumiem, że te działania medialne temu służą. Natomiast, no bo informacje wypływające ze służb, fragmenty jakiejś informacji, a nie chcą rozmawiać o CPK, nie chcą rozmawiać o realizacji 100 konkretów i tak dalej.
To jak przy CPK jesteśmy, Puls Biznesu informuje, że premier Donald Tusk poprze decyzję o budowie Centralnego Portu Komunikacyjnego. To byłaby dobra informacja dla nie Prawa i Sprawiedliwości, tylko dla Polski?
Byłaby dobra informacja, gdyby nie poparł, tylko żeby zbudował. W związku z tym wszystko jest gotowe, decyzje środowiskowe, wszelkie pozwolenia, nawet prywatny inwestor, który chce dołożyć się do tego, to wszystko jest gotowe. Pół roku zmarnowanych szans. Dzisiaj Donald Tusk, jeżeli zmieni zdanie, to chciałbym, żeby oczywiście to była prawdziwa zmiana zdań, ale wczoraj jego zwolennicy na placu, na wiecu wyborczym 4 czerwca niemal pobili działaczy, którzy tam są zwolennikami CPK, wyrwali im plakaty i tak dalej, banery.
No to od niemal pobili do wyrwania i zniszczenia tego baneru to jeszcze jest jakaś droga, prawda?
No nie, no to niech pan... O, no dobrze, no to jest właśnie ta tendencja w mediach, które przykro mi, że pan redaktor w niej uczestniczy, daleka droga. Tak, to jest właśnie bardzo bliska droga, panie redaktorze, bo jak pan zobaczy to, co się tam działo, jak go wyzywali, od ruskich agentów wyzywali człowieka.
Widzę, oglądałem tak, ten film.
Dlaczego? Bo Donald Tusk wpaja tym ludziom, że ludzie, którzy są zwolennikami CPK, to są ruscy agenci, albo że to wpływy rosyjskie. Przecież niedawno jeszcze Roman Giertych twierdził, że akcja Tak dla CPK jest realizowana przez Rosjan. Przypomina pan sobie to? To jest poseł Platformy Obywatelskiej. I to ja to robiłem?
No teraz marszałek Szymon Hołownia dołączył też do akcji Tak dla CPK, bo Polska 2050 opowiedziała się wyraźnie za budową CPK, a jeżeli chodzi o no, samą ewentualną ciągle, no mówimy o takim poziomie decyzję premiera Donalda Tuska o zmianie frontu w tej sprawie, to cieszyłby się pan na taką informację?
Panie redaktorze, ucieszę się, jak to zrealizują. Ja nie wierzę Donaldowi Tuskowi. Uważam, że jego deklaracja, nawet jeżeli dzisiaj padnie, to będzie deklaracją fałszywą, że będzie to przeciągał w czasie i będzie mówił, że niestety nie udało się tego zrealizować. Bo jeszcze niedawno Roman Giertych i jego poplecznicy twierdzili, że za akcją Tak dla CPK stoją Rosjanie. Rozumie pan to? Poseł Platformy Obywatelskiej i jego ekipa twierdziła, że za akcją Tak dla CPK stoją Rosjanie. No przecież to jest absurd.
No ale to jak o takich mówimy o oskarżeniach, no to z kolei Marcin Romanowski, były wiceminister spraw, były wiceminister sprawiedliwości, teraz poseł PiS, twierdził, że premier Morawiecki to niemiecki albo ruski agent, albo jedno i drugie.
I miał na to...
No to też...
Panie redaktorze, do tego się już też odnosiliśmy i tyle mogę powiedzieć.
Mhm.
No, absolutnie te wypowiedzi są nie na miejscu i rozumiem, mam nadzieję, że nie są prawdziwe.
Oczywiście to jest nagrana wypowiedź Marcina Romanowskiego, to nie jest publicznie powiedziane słowa.
Jeżeli ona się potwierdzi, to będzie to wypowiedź bardzo zła. Natomiast jeszcze raz powtórzę, aktualnie ekipa rządząca, aktualny rząd tak mówił na temat CPK. To jest, więc ja po prostu chcę to podkreślić, bo zaraz zrobią piruet kolejny, podobnie jak w sprawie granicy polsko-białoruskiej. Jeszcze niedawno twierdzili zaplecze Platformy Obywatelskiej i medialne, i celebryckie twierdziło, że na granicy morduje się ludzi. Dzisiaj twierdzą, że trzeba wzmacniać granicę. Znowu wywrócenie o 180 stopni. A dlaczego to wtedy robi? Tylko i wyłącznie dlatego, żeby dokopać rządowi PiSu, pomimo tego, że trzeba było wtedy wzmacniać granicę na granicy polsko-białoruskiej.
Panie ministrze, trudno panu dogodzić. Jak nie chce budować Donald Tusk CPK źle, jak chce budować też źle.
Nie, panie redaktorze, bo różnica jest taka, że on tylko mówi o tym. Wie pan, co jeszcze mówił kiedyś, że nie podwyższy wieku emerytalnego. Kiedyś też mówił, że podwyższy kwotę wolną od podatku. Mówił też, że będzie benzyna po 5,19. Wiele Donald Tusk mówi, tylko mało robi. Niech pan zobaczy, to jeszcze taka zagadka dla dziennikarzy, z chęcią niech zerkną, jak bogaty, w cudzysłowie oczywiście, jest porządek obrad Rady Ministrów przez ostatnie pół roku. Oni nawet nie wiedzą, co robić na tym rządzie. Przychodzą, po jednej uchwale przyjmują takich, albo rozporządzeniu trzeciorzędnym, które my to obiegowo przyjmowaliśmy, bo po prostu takie rzeczy załatwiało się obiegowo, a poważną ustawę się dyskutowało na rządzie. Oni po prostu nie pracują.
Panie ministrze, to idźmy dalej. Chciałem zapytać jeszcze o wczorajszy wiec. Mówił pan o tym zniszczeniu, nie wiem, banerów zwolenników CPK. Faktycznie to miało miejsce, no ale miało też miejsce przemówienie premiera Donalda Tuska, dość płomienne, mobilizujące jego elektorat, zachęcające do pójścia na wybory i premier zapowiedział też przyspieszenie procesu rozliczeń.
Panie redaktorze, no igrzyska, igrzyska, igrzyska. No ja bym chciał, żeby przyspieszył proces przyjmowania 100 konkretów. Chciałbym, żeby przyspieszył proces przyjmowania kwoty wolnej, robienia benzyny za 5,19.
No ale pan nie jest wyborcą chyba raczej Koalicji Obywatelskiej. To nie do pana był adresowany ten przekaz.
Ale jestem Polakiem i w związku z tym... No ale <laughs> jaki przekaz? To są obietnice dla Polaków chyba, nie tylko dla elektoratu, tak? Znaczy, jeżeli tak rozumie Donald Tusk...
Takie wiece wyborcze są dla swoich wyborców chyba.
Nie, no, rozumiem.
To był partyjny wiec.
U Donalda Tuska tak. U Donalda Tuska są po to, żeby dogrzewać emocje, po to, żeby polaryzować społeczeństwo, a nie po to, żeby coś robić. Jeszcze raz apeluję, niech pan zerknie na posiedzenia Rady Ministrów. Ile ustaw, projektów ustaw zostało przyjętych. Niech pan zerknie na porządek Sejmu, który po prostu nie ma praktycznie ustaw, bo ta ekipa nie realizuje swoich obietnic. Jeszcze raz powtórzę. Kwota wolna od podatku, 5,19 benzyna. To są takie duże, kluczowe obietnice, których jestem przekonany, każdy Polak ucieszyłby się, gdyby zostały przyjęte. A w zamian za to mamy obciętą 14. emeryturę o prawie 900 zł w stosunku do zeszłego roku.
To panie ministrze, jeszcze jedną rzecz chciałem zapytać w tej radiowej części Sedna Sprawy. Dużo o luce VAT-owskiej mówiło Prawo i Sprawiedliwość. No, przede wszystkim premier Mateusz Morawiecki, bo to On jako minister finansów tą sprawą jeszcze się lata temu zajmował. Tymczasem, jak informuje teraz resort finansów, w 2023 roku, czyli jeszcze roku, w którym rządziło Prawo i Sprawiedliwość, luka VAT wzrosła w porównaniu z 2022 rokiem dwukrotnie i wyniosła 15,8%.
No i pięknie. A ktoś z Państwa zweryfikował tę informację, czy powtarzacie to, co Ministerstwo Finansów pokazuje?
No panie ministrze, jak Ministerstwo Finansów, jak wy komunikowaliście, naprawdę pan myśli, że mam narzędzia, żeby zweryfikować lukę VAT-owską, jeżeli Ministerstwo Finansów podaje jakiś komunikat?
Wie pan, co się stało? Nie. Ale oczywiście było to weryfikowane. A wie pan, co tu się stało?
Poważnie?
14 miliardów złotych zrolowano między rokiem a rokiem po to, żeby wskazać, że luka VAT-owska jest wyższa. Zabieg księgowy. 14 miliardów złotych przesunięto między 2023 i 2024 po to, żeby było wrażenie, że większa luka VAT-owska jest. O tym oczywiście nikt nie mówi. Dlaczego? Bo faktycznie wiele osób się na tym zna. Ja nie mam o to żalu. Tylko z naiwnością jest przyjmować komunikaty rządu Donalda Tuska, bo nawet w takich sprawach kombinują, żeby było inaczej.
Dobrze, czyli ja rozumiem, że pana zdaniem to jest efekt tylko i wyłącznie kombinowania, ale...
Nie moim zdaniem, to jest zdaniem ekonomistów. 14 miliardów złotych dokładnie, około 14 miliardów złotych przesunięto księgowo.
I to jest te 14 miliardów złotych, jak rozumiem, wypełnia tę różnicę, tak? To jest właśnie ta różnica?
Nie wypełnia w całości. Tam jest jeszcze kilka innych trików księgowych, które zrobiono, ale luka VAT-owska w stosunku do początku naszych rządów do teraz spadła, to pierwsza rzecz i to jest fakt niezaprzeczalny nawet przy tym komunikacie.
To ile wyniosła w 2023, panie ministrze?
A druga rzecz,
W takim razie, jeżeli precyzyjnie potrafi pan ocenić, które komponenty tej luki VAT-owskiej...
no to trzeba było policzyć w tej chwili, panu z głowy tego nie powiem. Powiem tylko, że 14 miliardów zostało przesunięte pomiędzy jednym a drugim rokiem po to, żeby zrobić taką sztuczkę księgową. A druga rzecz, jeżeli tak o luce VAT-owskiej się martwią, to dlaczego przesunęli w czasie znowu wdrożenie systemu w e-faktur w dalszym zasięgu? Bo przecież był w tym roku projekt, który miał być przyjęty, przesunięto go półtora roku. Tak się niweluje lukę VAT-owską, a przesunięto to kolejne półtora roku. Dlaczego Ministerstwo Finansów to robi, skoro twierdzi, że luka VAT-owska jest wysoka?
Z przedstawicielem Ministerstwa Finansów, jak będę rozmawiał, na pewno o to też będę pytał. Nie pamiętam, z kimś niedawno rozmawiałem z przedstawicieli rządu i pytałem o tę kwestię jakiś czas temu i właśnie też rozmawialiśmy o przesunięciu tego w czasie, ale w tej chwili sobie
Nie, to zostało na połowę tego roku. Miało być w połowie tego roku wdrożone.
nie przypominam. Panie ministrze, bardzo dziękuję za pierwszą część Sedna Sprawy. Słuchaczom Radia Plus życzymy dobrego dnia i zapraszamy na internetową dogrywkę naszego programu. Piotr Müller, poseł Prawa i Sprawiedliwości, kandydat tej partii w wyborach do Parlamentu Europejskiego, jest dzisiaj gościem Sedna Sprawy. Dobrego dnia słuchaczom Radia Plus.
Radio Plus. Sedno sprawy.
Piotr Müller cały czas jest z nami. Panie ministrze, o premiera Mateusza Morawieckiego, z którym pan blisko współpracował i współpracuje cały czas, chciałem zapytać w kontekście wyborów prezydenckich. Czy pan premier Mateusz Morawiecki myśli o tym, żeby być kandydatem Prawa i Sprawiedliwości, bo deklarował niedawno, że chciałby zostać prezesem PiS kiedyś. No okazało się, że wakatu na tym stanowisku póki co nie będzie.
Za to jeżeli chodzi o prezydenturę, jak najbardziej.
Przede wszystkim na razie to w ogóle nie ma dyskusji w partii na ten temat, takiej sformalizowanej, bo mamy wybory do Parlamentu Europejskiego, a premierowi Morawieckiemu najbardziej zależy, szczerze mówiąc, żeby być ponownie premierem, bo tam jest realna władza, jeżeli chodzi o możliwość zmieniania państwa i realnego oddziaływania na rzeczywistość. Więc nie wiem, czy pan premier Morawiecki zdecydowałby się być kandydatem na prezydenta, choć faktycznie, biorąc te sondaże, które są w tej chwili gdzieś tam pokazywane, miałby z naszej formacji chyba największe szanse w tej chwili.
Ale no nie wierzę, że panowie o tym nie rozmawiacie. No bo jeżeli w partii nie ma dyskusji, to jedno, no ale w najbliższym otoczeniu premiera takie rozmowy muszą być.
Nie, no bo powiem w ten sposób. Mogę w ten sposób. Premier
Czy premier bierze to pod uwagę, panie ministrze?
nie wyklucza takiej możliwości. W ten sposób powiedział.
Okej.
Nie powiedział mi, że nie, na pewno nie będę startował, prawda? Tylko że dla niego no, ważniejsze jest przyjęcie.
Jasne. Czyli rozważa pan premier startowanie w wyborach prezydenckich.
No, rozważa, ale ta decyzja jest no, zbiorowa, że tak powiem, w partii, w związku z tym tak, więc jest to wariant, który jest na pewno na stole.
Jasne, rozumiem. Całej partii, tak. No, czy kierownictwa partii, tak. No ale żeby partia zdecydowała, to na początku ktoś musi sam też chcieć, więc jak rozumiem, premier to jest bardzo prawdopodobne, będzie ubiegał się o taką nominację partyjną, tak?
Trzeba chcieć, rozumiem. Nie. Momencie, bo to daleko idące.
Za dużo trochę powiedziane.
Ja wiem, że pan cytat bardzo chciałby taki dostać, ale tak jak mówię, nie rozważa, nie wyklucza takiej możliwości.
Dobra. Rozważa. Zostajemy przy tym poziomie, panie ministrze. Jeżeli chodzi o relacje wewnątrz obozu Zjednoczonej Prawicy, relacje z suwerenną Polską. Pana zdaniem suwerenna Polska jest potrzebna Zjednoczonej Prawicy? Czy jest ciężarem dla Zjednoczonej Prawicy? Jak to dzisiaj wygląda no, tuż przed wyborami do Parlamentu Europejskiego?
To na czym by zależało zapewne szefowi Platformy Obywatelskiej, czyli Donaldowi Tuskowi, to żebyśmy my się rozbili. Próbują podejmować różnego rodzaju działania, które no, mają temu służyć. W związku z tym my sami, ale no, jeżeli nawet są wewnątrz obozu jakieś napięcia, to raczej staramy się je niwelować i ja nie będę dolewał oliwy do ognia.
Sami też trochę takich działań podejmujecie.
Uważam, że Solidarna Polska, suwerenna Polska w tej chwili powinna być członkiem obozu Zjednoczonej Prawicy. Zresztą kandydaci teraz startują do Parlamentu Europejskiego.
Panie ministrze, wczorajszy wieczór, kolejny pożar, tym razem elektrowni Jaworzno. No, bardzo niebezpiecznie to wygląda. Po tej serii pożarów przedstawiciele służb, premier Donald Tusk nie wykluczają, że to rosyjskie służby mogą mieć w tym swój udział. Tutaj no oczywiście hipotetycznie mocno, ale też możemy zakładać, że to nie jest przypadek. Czy za rządów Prawa i Sprawiedliwości też akty dywersji jakieś miały miejsce, panie ministrze, o których z różnych powodów nie informowaliście? Czy to jest jakaś nowa jakość no, w tej rosyjskiej?
Szczerze mówiąc, teraz mi trudno jest powiedzieć, bo komunikaty o takich, które były jawne, no to były publikowane. Nie przypominam sobie, żeby były jakieś informacje ukrywane na ten temat, bo to są informacje co do zasady publiczne, jeżeli doszło do jakiegoś aktu, tak? Tak samo jak i o zatrzymaniach agentów rosyjskich wielokrotnie informowaliśmy.
No tylko może to być albo pożar, wybuch czy cokolwiek innego, albo może to być akt dywersji, prawda?
Rozumiem.
To jest duża różnica, bo samo zdarzenie jest...
Tego nie wiem po prostu w tej chwili. Natomiast oczywiście tego typu działania no, wywiad rosyjski w tym wypadku może chcieć podejmować na terenie Polski. Dlatego tak ważne jest wzmocnienie infrastruktury krytycznej. Pamiętam, jak właśnie w okresie przed wybuchem wojny jeszcze i w czasie wojny oczywiście wzmacnialiśmy ochronę dotyczącą infrastruktury krytycznej, takiej jak Baltic Pipe, wszelkie terminale, terminal LNG i tak dalej. Pamiętam, że służby wtedy też miały pełne ręce roboty, aby dodatkowo jeszcze dodatkowe narzędzia wzmacniające ochronę wdrażać, bo uważaliśmy wtedy, zresztą podobnie jak teraz, że to mogą być punkty, które są narażone na szczególne ryzyko.
Panie ministrze, wrócę jeszcze do tego zdania premiera Donalda Tuska o przyspieszeniu procesu rozliczeń. W obozie Prawa i Sprawiedliwości są poważne obawy związane z tym przyspieszeniem.
Ale to przyspieszenie to już tam kilka razy było tych rozliczeń rzekomych.
Jest
I niech pan zauważy, że jednocześnie w tym samym zdaniu powinien Tusk powiedzieć, gdyby był premierem, a nie partyjnym siepaczem.
No, na wiecu partyjnym jest się też szefem partii.
No tak, ale panie redaktorze, ale my na wiecach wyborczych wielokrotnie mówiliśmy o programie wyborczym, a Donald Tusk mówi o igrzyskach, o rozliczeniach.
On jest też szefem partii, tak? To są trochę... Panie ministrze, ale wy też rozliczaliście poprzedników, tylko rozliczaliście ich tak, że nikogo nie...
Ale niech pan teraz sobie porówna, a to niech pan sobie porówna pół roku pierwsze, nie wiem, kadencji 2015, 2019, ile my projektów ustaw wtedy przyjęliśmy kluczowych swoich rzeczy, a ile przyjęła Platforma Obywatelska.
Było ich więcej, bo liczyłem nawet, było ich dużo więcej.
Więc Platforma Obywatelska zajmuje się niszczeniem wizerunku Prawa i Sprawiedliwości.
Okej.
Donald Tusk sobie postawił za cel zniszczenie PiS-u po to, żeby nie było alternatywy.
Ale panie ministrze, ale przy samych rozliczeniach zostając, to też mieliście przecież słynny audyt wiosną 2016 roku, dziesiątki, o ile nie koło setki zawiadomień do prokuratury, z których po prostu niewiele wynikało.
Ale... No i teraz, ale chwileczkę, momencik, na tym etapie jest dokładnie tak samo. Znaczy w sensie są zawiadomienia. Ma pan jakieś wyroki? Poza zarzutami, które formułuje prokuratura pana Bodnara nominowanego przez Donalda Tuska nielegalnie, znaczy nie, który nielegalnie nominował prokuratora krajowego?
Nie no, jasne. Nie ma wyroków oczywiście, nie ma. No wymiar sprawiedliwości to tak u nas sprawy nie działa, żeby miały być wyroki.
No właśnie, no w związku z tym no, na razie to... No właśnie, no więc w demokratycznym, praworządnym kraju liczy się wyrok sądu. W związku z tym dzisiaj jest takie oczekiwanie i rozumiem, Donald Tusk to specjalnie robi i Roman Giertych, który mu sufluje te rzeczy, żeby było wrażenie rozliczeń, żeby było wrażenie wyroków, wrażenie tego, że coś złego się zadziało albo że było coś rozliczone, po to, żeby zadowolić najbardziej radykalny elektorat. Ten sam elektorat, który wczoraj wyzywał od ruskich agentów pana, który trzymał napis tak dla CPK. To jest ten sam elektorat.
Panie ministrze, jeżeli chodzi o wybory europejskie, to ich znaczenie to przede wszystkim podwórko krajowe, to od nich będzie zależało no chociażby jak mogą wyglądać wybory prezydenckie, jak może najbliższy rok wyglądać w polskiej polityce, czy znaczenie faktycznie ma tak duże, czy będzie eurodeputowanych z Prawa i Sprawiedliwości 18 czy 21, a z Platformy czy 19 czy 20. Czy chodzi po prostu o znaczenie w kraju tych wyborów?
Nie, to ma oba. To są Dwa równoległe tematy. Ważne to jest w kontekście europejskim, tylko szerzej, nie tylko jeżeli chodzi o Polskę. Czy znowu EPP i socjaliści europejscy będą rządzili Parlamentem Europejskim?
Ale to wydaje się chyba pewne, prawda?
No nie do końca właśnie, nie do końca. Jeżeli patrzymy na wyniki wyborów, wyniki sondaży w innych krajach, we Francji, w Hiszpanii i tak dalej, a dokładnie.
No nie sami EPP i socjaliści, ale
Ale to pozwala trzymać pewne rozwiązanie.
w większej koalicji ewentualnie.
Niech pan zobaczy na polską scenę polityczną, że Donald Tusk na szczęście też nie może pewnych radykalnych rzeczy wykonywać, dlatego że jednak koalicjanci, w tym Szymon Hołownia, trzeba mu to przyznać, no hamują lejce rewolucji.
A jeżeli chodzi o ten Parlament Europejski, panie ministrze, to jeżeli nie ta opcja tej koalicji, no, której rdzeniem jest EPP i socjaliści, to jest jakaś realna alternatywa, czy jednak siły po drugiej stronie są na tyle rozbite i różne, że chyba nie ma szans na przejęcie władzy przez Prawo i Sprawiedliwość i sojuszników?
Nie, przejęcie władzy to jest co innego, ale wpływ na to, żeby blokować niektóre rozwiązania, istnieje. Tak jak mówię, widzimy to w polskim parlamencie, ale w wielu parlamentach na świecie, w niemieckim, w brytyjskim to akurat jest inny system kompletnie, natomiast we francuskim czy we włoskim to już w ogóle no, można wzajemnie się równoważyć, jeżeli chodzi o siły polityczne.
A jeżeli chodzi o samo zameldowanie się jako pierwsi na mecie w tych wyborach przez Prawo i Sprawiedliwość czy Platformę,
Tak, to jest oczywiście ważne z punktu widzenia psychologicznego, prawda, więc wygrana dla nas jest ważna w sensie takiego efektu właśnie, no po prostu, że pierwsi na mecie, zawsze to ma znaczenie, nawet jak to jest tylko sekunda przed.
A jeżeli PiS nie będzie pierwszy, powinno w partii dojść do jakichś, nie wiem, rozliczeń? Ktoś powinien ponieść odpowiedzialność za to, że...
Panie redaktorze, to będą niewielkie różnice nad jeżeli, więc tak daleko idących wniosków bym nie wyciągał.
No to prawda, ale zawsze.
Natomiast w partii musi dojść oczywiście do dyskusji w ogóle na temat strategii programowej na najbliższe lata. Wybory do Parlamentu Europejskiego są jakimś takim no, początkiem tej drogi, a jeszcze 3,5 roku tej kadencji Sejmu przed nami.
Partii Prawo i Sprawiedliwość czy Partii Biało-Czerwoni, jak wczoraj Gazeta.pl podawała.
Widziałem wczoraj dyskusję na ten temat. Nic nie wiem, żeby się zmieniała nazwa naszej partii, w związku z tym Prawo i Sprawiedliwość partią zostaje, ale oczywiście chcielibyśmy budować szeroki namiot biało-czerwonej drużyny, być może z innymi podmiotami, które by chciały z nami w tą drogę pójść.
A mówił to Piotr Müller, były rzecznik rządu premiera Mateusza Morawieckiego, dzisiaj kandydat Prawa i Sprawiedliwości w wyborach do Parlamentu Europejskiego. Bardzo panu ministrowi dziękuję za to spotkanie, państwu dziękuję za uwagę.
Dziękuję bardzo.
Dobrego dnia.
Radio Plus. Sedno sprawy.